Witajcie, jestem Niedźwiadek Niko i przedstawię Wam dzisiaj bajkę Kamishibai, a ilustrację do niej wykonał Aleksy Franciszek Sita. Daleko, daleko stąd żył mały niedźwiadek Niko. Biały niedźwiadek Niko był zawsze wesoły, mimo łatki czarnej na uchu. Podczas wędrówki swej potknął się o kosteczkę lodu. Do czego ona służy? Przecież dość mamy mrozu. Z boku przyglądała się foka mała. Niko, ta kostka lodu jest wspaniała. Możesz ją wykorzystać na różne sposoby. Możesz się w niej przeglądać albo huśtać się na niej. Niko nie chciał słuchać foki małej. Kostkę lodu turlał i toczył, aż razem wpadli do wody. Tam dopiero działy się dziwne przygody. Niedźwiadek nie wierzył w słowa foki małej, więc spróbował pozbyć się kostki lodu. Wskoczył na nią, by ją utopić, lecz ta przewróciła się w drugą stronę, a Niko kręcił się w kółko cały czas razem z nią, aż natknął się na statek naukowców. Niko bardzo chciał być znany w historii i zaczął się popisywać. Niestety wiatr zmienił jego plany i zawiał tak mocno, że mały misio chwycił się kostki lodu i stanął na niej. Niko, nie wiedząc dlaczego, zaczął surfować, aż wiatr wywiał go na brzeg. Wracał niedźwiadek zmęczony, z kosteczką lodu pod pachą. Kroku dotrzymywała mu foka mała, która ukradkiem z jego figlów się podśmiechiwała.